Witajcie w kolejnym odcinku już czternastym na temat opowiadania o zegarze numer czternaście, no. Powiem, gdzie go kupiłem, jak go kupiłem i za jaką cenę oczywiście kupiłem ten zegar Metron. Więc mówię, ja to y, za czternastą sztukę w Lombardzie kupiłem u pana Krzysia w Lombardzie, no. Za tą czternastą sztukę dałem y, sto sześćdziesiąt złotych, tak jest, sto sześćdziesiąt, więc mówię, no. Przed y, kupnem y, zegara Metrona pytam się, czy y, zegar Metron chodzi, czy zegar Metron bije, czy zegar Metron ma kluczyk, czy zegar Metron jest sprawny, no. A pan Krzysiu no, mi odpowiada, zegar Metron chodzi, bije, ma kluczyk, jest sprawny. No to dobrze, no to w takim razie przed kupnem yy, sprawdzam, czy yy, zegar Metron chodzi tak przez dwie minuty, wahadło porusza się w dwie strony. Jeśli chodzi o to, że e, powiedzmy wahadło porusza się tak przez dwie minuty, no to oznacza, że e, zegar sprawny, no. A przecież no wiadomo, ja przecież no nie kupuję no uszkodzony zegar Metronów, na przykład powiedzmy. A na przykład jak wahadło y, nie da rady poruszać przez dwie, y, przez dwie minuty wahadłem z dwie strony, to oznacza, że y, zegar jest uszkodzony. Przecież bym taki zegar Metron nie kupował w ogóle, no. Tak jak powiedzmy, e, nagrywałem to w poprzednim odcinku na temat opowiadania o zegarze numer trzynaście, no. Na sztuce było to, sztuce, no. trzynastej oczywiście, no. Więc mówię, no. Więc ja jestem bardzo zadowolony, że udało mi się kupić, no, czternastą sztukę zegara Metrona oczywiście, no. Lombardzie, no. Chodzącą, bijącą, który ma kluczyk i bez żadnych zarzutów w ogóle, no jest sprawny oczywiście ta czternasta sztuka zegara Metrona. Więc mówię, no. A. Więc mówię. Jeśli jesteście nowi, to y, zostawiajcie łapki w górę, subskryby, bo będą też kolejne filmiki na moim kanale na YouTube, no. A, właśnie, zapomniałem dodać, no. Jeśli chcecie, żeby się na y, moim y, y, kolejnym odcinku pojawi się piętnasta sztuka, czyli opowiadanie o zegarze numer piętnaście, musi być siedemset subskrypcji na moim kanale na YouTube, no. Jak się pojawi, powiedzmy, no, siedemset subskrypcji na moim kanale na YouTube, biorę się i nagrywam kolejny filmik na temat opowiadania o zegarze numer piętnaście, no. Więc moi drodzy, no, widzowie, no, moją nazwę to możecie, no, yy, przekazywać znajomymi, żeby wbijali na mój kanał na YouTubie, zostawiali łapki w górę, subskryby, bo będzie piętnasty odcinek na temat opowiadania o zegarze numer piętnaście, ale to musi się być, yy, musi pojawić się siedemset subskrypcji na moim kanale na YouTubie, no. Więc do dzieła, moi drodzy widzowie, no. Podawajcie, no. Znajomym yy, moją nazwę do mojego kanału na YouTubie. Sylwek, kolekcjoner zegarów Metron. Na razie, cześć!